Chcesz legalnie wynajmować nieruchomość w Hiszpanii? Musisz o tym wiedzieć. Aby legalnie wynajmować nieruchomość w Hiszpanii, musisz mieć licencję turystyczną. Ta licencja jest wydana przez Generalitat Valenciana i dotyczy prowincji Alicante, Walencja i Castellón. Zawiera numer porządkowy oraz określa ilość osób, które mogą w danym lokalu mieszkać. Oczywiście jest podana również lokalizacja tej inwestycji, a na górze na kogo ta licencja jest podana. Tak jak powiedziałem, ten numer tej tabliczki musisz przykleić w wyraźnym, oznaczonym miejscu, najlepiej po stronie wewnętrznej, ale to nie wszystko. Od tego roku zmieniły się również przepisy i musisz posiadać książkę reklamacji. Książka reklamacji jest książką przypisaną do danej lokalizacji. Jest to numerowany dokument z drukami ścisłego zarachowania. Jeśli chcesz uzyskać bezpłatny poradnik na temat nieruchomości, na temat zakupów w Hiszpanii, zerknij na nasz link w bio, tutaj na górze. Pobierz bezpłatny poradnik kupującego. Hiszpania czeka na Ciebie. Adios!